Gdzie jest ta suka?
W celi.
To ją przyprowadź. Czekałam pod tym prysznicem jak jakaś pieprzona idiotka.
Musimy odwołać akcję.
A towar?
Nie ma żadnego towaru.
Przecież mamy deal.
Nic nie mamy. Wracaj do celi.
Ale co jest, wystawiasz mnie, dam kasę.
Zamknij się, ma być tutaj cisza, jak ja mówię. Rozumiesz? Nie odzywaj się, jak cię nie pytam. Rozumiesz?
Rozumiem.
Spieprzaj do celi. Wchodzić.
Co z nią?
Musimy zrobić repozycję w znieczuleniu ogólnym. Zabieramy córkę do szpitala.
Maleńka. Co ci spakować?
Gdzie jest mama?
A pali papierosa. A powiedz, chcesz tablet? Komórkę jakąś? Książkę?
Wszystko jedno.
No, widzisz. Zuch dziewczyna. Zuch.
A pan widział, jak córka spadała?
Nie, no, staliśmy z Moniką na tarasie, usłyszeliśmy krzyk. Ola już leżała, to od razu po pogotowie zadzwoniłem.
Sporo obrażeń.
Faktycznie trochę niefortunnie.
A panu co się stało w rękę?
Nie, nic. Idę cię spakować, co? No.
Co ty robiłeś w tym lesie, ciapaty?
Patrzyłem, czy grzyby już są.
A na parkingu? Widzieliśmy cię tam.
To samo co wy. Przyjechałem sobie obejrzeć Grzesiaka.
Co, stęskniłeś się?
<laughs> Nie, nie. Moi koledzy mi opowiedzieli, że Grzesiak ma takie autko, które bardzo lubi. I to autko cały czas stoi na tym parkingu. Tu pojechałem, zobaczyłem was. <laughs> Kurde, od razu wiedziałem, że się będzie działo, nie?
Zrobiłeś sobie polowanie na Grzesiaka.
Nie, no skarbie, no każdy, wiesz, lubi sobie popatrzeć, nie? Myślałem, że będzie jak w amerykańskim filmie, wiesz, akcja, piw, paf, tra, ta, ta, ta.
Dobrze się bawisz? Wiemy, że pojechałeś za nami i za Grzesiakiem. I byłeś tam przed patrolami. I wiesz, co się z nim stało.
Na moje oko Grzesiak się już nie znajdzie.
A to niby dlaczego?
Nie wiem, no. Może jacyś nieznani sprawcy go napadli. Ludzie, czy wy w ogóle wiecie, co się w tym kraju dzieje?